Jeżeli masz problemy z poczuciem humoru i dystansem do świata lub cierpisz na nadciśnienie i uwiąt starczy, nie oglądaj tego teledysku. W każdym innym wypadku przed włączeniem klipu zapoznaj się z pojęciem słowa ironia i skontaktuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż teledysk niewłaściwie zrozumiany może zagrażać twojemu życiu i zdrowiu. <toskli> A nikt inny, ceni nam ten naturalny kształt, wydać go lepsze niż ślizg i ale najlepsze u nas, cokolwiek byś chciał, u nas hojski szmykanie chłonie, rumiane jak chleb, nie ma lepszych od naszych słowianych. Jest najlepsze jest, bo nasze jest, To co nasze jest, najlepsze jest to nasze wiesz? To, co nasze jest, najlepsze jest, bo nasze jest To, co nasze jest, najlepsze jest to nasze W genach mamy to, czego nie ma nikt inny Zjeżdżają do nas wielu świata stron Tu dobra wódka i dobre dziewczyny Szukaj u nas idealnych żon A nasze panie nie mają kompleksów Bo nie mają